Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotrek z tej strony. Słuchajcie, no, usiadłem troszeczkę do planowania, pogadałem ze swoim teamem. Jest kilka zmian, które, które chcieliśmy wprowadzić z uwagi takiej, że chodzi tutaj o bezpieczeństwo i chodzi tutaj o wygodę każdej osoby, tak? Bo wyobraźmy sobie, że prawda, w naszej aplikacji będą potem problemy z resetem hasła albo będą jakieś inne problemy, tak? Nie lepiej je uniknąć od razu? Lepiej, prawda? <clears throat> Dlatego jeżeli ktoś nie oglądał poprzednich nagrań, to teraz wytłumaczę, o co chodzi w tej aplikacji, tak? Co, co staramy się uzyskać. To jest aplikacja, która się nazywa game manager kropka O V H, dokładnie jest już na adresie dev kropka game manager kropka O V H, jest to łączy się z moim komputerem tutaj. Ja sobie tworzę. Można już tutaj sobie mieć login, nie można jeszcze samemu zakładać haseł, tak, nie można. Yy, nawet jeżeli się założy, to będą usunięte, także tutaj nie ma problemu. Yy, to jest tylko testowo, żeby po prostu pokazać. Nazwałem to cockpit, bo normalnie nazywam to dashboard, tworzymy aplikację głównie po angielsku. Jedną aplikację ze wszystkich za parę dziesiąt tysięcy stworzyliśmy yy, złotych, tak, yy, po polsku, a w ogóle inaczej wyglądającą i tak dalej, a, a po prostu po polsku nigdy nie musiałem tłumaczyć, także nazwałem to cockpit, no bo tak dashboard można tłumaczyć. I teraz o co tutaj chodzi, zaraz powiemy sobie, ale tak, chciałbym dołożyć rolę teraz i każdy gracz może też być liderem. Dlatego w aplikacji tutaj stworzyłem zostań liderem. A jesteśmy na playerze, na graczu, tak? Czyli teraz jeżeli ktoś nie ma jeszcze tej roli, to to mu się pojawi, żeby został liderem dla danej gildii. I jak my to widzimy, jak nasz team to widzi, to dokładnie chodzi o to, że kiedy <clears throat> gracz by chciał się zarejestrować samemu, nie może. Musi go jak gdyby zarejestrować lider z danej gildii, czyli ja będę dawał konta liderom gildii i lider, kiedy będzie sobie jak gdyby przy zakładaniu konta lidera, będzie utworzony link dla tej gildii. Czyli jeżeli ktoś się zarejestruje przez ten link, który lider da, to będzie jeden link dla każdej osoby w gildii, bo chcieliśmy zrobić tak, żeby były oddzielnie linki, ale to by było za dużo po prostu zabawy, tak? I ten lider by musiał wchodzić, ciągle generować te linki i tak dalej. Nie ma, nie ma to sensu, prawda? W tym momencie lepiej jest, żeby ten lider po prostu miał jeden link, który podsyła każdej osobie i każda osoba z tej gildii może się zarejestrować. Teraz co się dzieje? Zawsze będzie unikalny adres e-mail i zawsze będzie unikalny użytkownik, czyli jeżeli już się ktoś zarejestrował jako dany użytkownik, <clears throat> nie będzie mógł się za, za, jak gdyby zarejestrować. Tak, tak jak tutaj jest gracz, będzie wyświetlone, kto jest, na przykład ja, Piotr F X, tak? Powiedzmy, przykładowo. I teraz, jeżeli weźmiemy sobie i założymy konto, jesteśmy tym graczem, tak? To możemy sobie zostać tym liderem. W jaki sposób możemy zostać liderem? No oczywiście, jeżeli nie ma lidera w gildii, to jest niemożliwe, bo jest lider, tak? Jeżeli jest ktoś inny już liderem, to ta osoba może potwierdzić tą osobę, która aplikuje tutaj, tak? Aplikanta, że tak, że nie ma problemu, żeby ta osoba też została y, oczywiście liderem w aplikacji tutaj na grę Forge of Empires, bo Game Manager będzie służył nam w przyszłości do innych gier, nie tylko do Forge of Empires, tak? Yy, dlatego widzicie tutaj zakładka Forge of Empires też. I teraz, kiedy zostanie już ta osoba liderem, to będzie mogła znowu wysyłać, będzie miała swój link, tak? I będzie mogła też wysyłać innym osobom i pomagać z tymi kontami tutaj na platformie. Teraz w moim profilu będzie możliwość zmiany hasła. Moje światy będą wszystkie światy, w których się znajdujemy i tutaj będzie możliwość weryfikacji na kolejnych światach, czyli jeżeli przynależymy do innej gildii na innym świecie, to w tym momencie nawet bycie liderem tylko na jednym świecie nie polega na tym, żeby zaraz na wszystkich było, tak? Tylko będziemy na dany świat. Jeżeli nie mamy pozostałych światów jeszcze zweryfikowanych, no to w tym momencie trzeba będzie wejść do swojej gildii tam na tym nowym świecie i tam się zweryfikować. Jeżeli tam jesteśmy założycielem gildii albo tam jesteśmy liderem gildii, a nie ma nikogo w tej gildii, to w tym momencie my możemy tutaj w Zostań liderem też aplikować jako lider tej gildii, tak? Także to jest też po to. Potem nowe funkcje. Tutaj będziemy sobie wymieniali, stwarzali propozycje nowych funkcji, jak i przeglądali, jakie są funkcje do, do tej pory zgłoszone i będziemy sobie na nie mogli oddawać głos. Im więcej głosów będzie oddanych, tym, tym w takiej kolejności będą one wdrażane. Aktualizacje, czyli co nowego planujemy wdrożyć i co zostało ostatnio wdrożone. Tak, F A Q, czyli pytania, często zadawane pytania. Tak, także to jest, jeżeli chodzi o moje konto, to jest coś takiego. Wsparcie jest to tylko wszystkie zgłoszenia i nowe zgłoszenia. Tak, tutaj. Teraz zanim omówimy sobie jeszcze Forge of Empires, co w sumie wiemy już tutaj z tej mind mapy, to chciałem opisać tylko proces rejestracji. Rejestracja jest, wygląda tak, <clears throat> znaczy wygląda, dopiero będzie wyglądała tak, dzisiaj dopiero ustaliliśmy sobie, że lider może używać swój referral link, tak, czyli ten swój, czy tam affiliate link, żeby zaprosić każdego z tej gildii. Teraz jeżeli osoba się zarejestruje przez ten link, to będzie automatycznie przypisana do tej gildii, do której będzie można, do której, z której to ten link był wygenerowany. Teraz Yy, może być więcej jak jeden lider i nie ma usuwania, tak? Tylko zmiana statusu w kodzie, w bazie danych dokładnie. Yy, I musi być unikalne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli były jakieś zmiany, to w tym momencie w logach zawsze zobaczymy, co to były za zmiany i w tym momencie, jeżeli jest jakaś dysputa, jakiś problem do rozwiązania, to zawsze możemy się wrócić i możemy to naprawić dobrze, a nie tylko po prostu naprawić, tak? Zanim tutaj opiszę to, to muszę sobie zrobić chwilową przerwę, przepraszam. Dobra, wracamy do tematu. Czyli tak, tutaj teraz w dziale Forge of Empires będzie wymiana perków, tak? Czyli bierzemy sobie i mamy dwie opcje, tak jak było to na mindmapie pokazane. Mamy albo my tworzymy ofertę, albo wyszukujemy, tak, ofertę. Wybieramy świat, z którego, na który, wybieramy czy z jeden dziewięć, czy bez, no i dalej sobie szukamy, yy, prawda, już tutaj tego. Też wydaje mi się, że można zrobić to, że przecież z tego samego świata na ten sam świat, bo dlaczego nie, prawda? Może się też ktoś chcieć wymieniać. Teraz handel towarami, tak? Handel towarami będzie też tutaj, y, można sobie wyszukać ofert, będzie można sobie wyszukać, y, stworzyć ofertę, tak? Czy chcemy wymienić się, czy chcemy handlować za P R-ki, oczywiście tak, i chcemy zarejestrować się tutaj jako trader, czyli musimy być też zarejestrowani jako trader, bo każdy trader będzie miał oceny. I na początku, pamiętajcie, aplikacja jest całkowicie darmowa dla każdego, tak? Webowa aplikacja, czyli jest, działa ona jako przeglądarkowa i jako na urządzenie mobilne. Dalej, jedziemy dalej. Wrzutki jeden dziewięć, tak? Tutaj wrzutki jeden dziewięć będą podzielone na, na te kategorie, czyli wrzucamy, czyli szukamy osoby, która wrzuca nam na jeden dziewięć. Możemy wyszukać wrzutek jeden dziewięć plus, powyżej jeden dziewięć, tak? I mamy, możemy stworzyć sami ofertę wrzucania jeden dziewięć, tak? W ofercie wydaje mi się, że wystarczy, że tutaj się wrzuci tylko świat oczywiście, no bo to wiadomo. I teraz oprócz światu, że dołoży się jeszcze to na przykład, że jeżeli jest to jeden dziewięć plus, to od jakiej liczby P R albo od jakiego poziomu pereł, tak, jakieś takie warunki dodatkowe, które, które ta osoba y, musi spełniać, żeby, żeby w ogóle dostać taką ofertę. I teraz tutaj jest jeden dziewięć report a person, czyli jeżeli któraś osoba zrobiła jakiś przekręt nam, nie wpłaciła tego jak powinna i tak dalej, wystarczy, że robimy sobie zrzut ekranu i konwersacji z tą osobą.
W tym momencie można sobie zgłosić taką osobę. My to postaramy się zweryfikować. Kiedy zweryfikujemy to, to ta osoba wyląduje na czarnej liście jeden dziewięć, tak? To jest tyle. Rozwój pereł, tak? Tutaj jeżeli chcemy szukać perły, było to zrobione tak, że na przykładzie arki, tak? Ale to ogólnie to każda perła. Jeżeli chcemy rozwijać perłę i szukamy planów na tą perłę, wybieramy sobie najpierw perłę, czyli arkę, i szukamy blueprintów, czyli planów tej perły. Oraz my możemy tworzyć też swoje oferty, tak? Czyli dam plany, ale na przykład, tak? I jeden powie, że ale na przykład też chce plany, a inny powie na przykład, ale chcę, żeby codziennie ktoś wbijał na to miejsce, tak? Przykładowo. Także to oferty będą po prostu tam tworzone. Hmm, teraz kolejna rzecz, po kolei chyba jechałem z tego co wiem. Yy, rozwój pereł, tak? I szukam gildii teraz, tak? A jaka to jest kategoria? Też Guild Search, dokładnie. I, i szukamy gildii po jakichś, po jakichś ustawieniach, czyli takich, których kryteriach, takie jak na przykład liczba walk, liczba negocjacji w P C H, w W G i tak dalej, ma mieć arkę, nie ma mieć arki, tak i tak dalej. I tutaj możemy dodawać nową gildię. Muszę znowu kolejną. Dobra, mam nadzieję, że to już była ostatnia przeszkadzajka. Także jak można dodać kolejną gildię, jeżeli my już jesteśmy w jakiejś gildii, prawda, i jest lider i, i prawda, i już ta gildia została dodana, tak? No nie, bo wszystkie gildie nie będą dodane, będą gildie znowu nowe, które, które, że tak to powiem, będą potrzebowały dodania, tak? Także jeżeli taka gildia nie istnieje, to można wtedy dodać tą nową gildię. No tylko, że przy zgłoszeniu trzeba będzie też dodać, kto jest liderem, tak żebyśmy wiedzieli, do kogo się zgłosić, bo wtedy ta osoba dostanie link do zarejestrowania się jako lider, tak? No i wtedy ta gildia będzie miała już swojego lidera, będzie mogła tak samo sobie zarządzać. Także to jest taki pomysł, no, jeżeli się komuś nie podoba albo uważa, że można było to coś zmienić, to jak najbardziej zapraszam do tego. Teraz to jest dla nowych osób głównie, czyli oceń moje miasto. Teraz o co tutaj chodzi? O to chodzi tutaj, żeby można było poprosić kogoś o ocenę tego miasta, tak, jak jest, pod jakim względem, że na przykład jestem na świecie B, nastawiam się na atak albo atak i pery, no i w tym momencie, czy możecie o mnie, y, ocenić moje miasto, tak, no i tutaj są komentarze. Y, Jak, jak to by, prawda, jak to wygląda i co można by było ewentualnie poprawić, tak? Na razie czatu w ogóle nie wrzucam, bo i tak będę miał dużo roboty tutaj z tymi rzeczami, ja mam tylko po parę godzin w tygodniu, żeby to robić. Także tak jak mówiłem, no jak już to zacznę, to pewnie poproszę jakiegoś praktykanta o pomoc, żeby było więcej tych godzin. No i to tyle, nie? Także, także tak to wygląda. Okej. A, a już klient pisze, trzeba będzie mu odpisać. W każdym bądź razie ten, w każdym bądź razie to jest taki pomysł. Ja mam jeszcze tutaj dużo więcej pomysłów na to, tak naprawdę i, i na pewno chciałbym je zrealizować, ale na tą chwileczkę to i tak jest dość dużo roboty dla mnie <laughs> z moim brakiem czasu. Także na tą chwilę i tak bym, bym chciał chociaż, żeby to wszystko działało tak jak działa i żebyśmy mogli zacząć z tego korzystać, bo nie ukrywam, samemu bym z tego bardzo korzystał i mam bardzo dużo pozytywnych komentarzy też na ten temat, tak? Nie wiem, no fajnie było, żeby ktoś zaczął komentować, bo tylko mam polubienia, no i tak w sumie gildie jakieś tam napisały do mnie, do których napisałem, odpisały, jakieś nowe kontakty się nawiązało dzięki temu, także jak na razie jest to bardzo pozytywne. Tak jak mówiłem, będzie tutaj na początku, wydaje mi się, że dość szybko paręset osób, docelowo będzie parę tysięcy osób, raczej nie powinno być więcej z tego, co widzę, dlatego że tak, jeżeli ktoś już gra w gildii, która jest bardzo rozwinięta, ta osoba nie ma żadnych potrzeb. Także tutaj głównie będą osoby, które grają w gildiach, które nie są rozwinięte jeszcze tak mocno, albo które grają na wielu światach, tak? To jest, to jest główny powód dla tej aplikacji. I, i no miejmy nadzieję, że F O E kiedyś skorzysta z tego, jak gdyby i zobaczy, jakie funkcje są potrzebne, czy może zgłoszą się, żeby zobaczyć, które są bardziej wymagane, które mniej. Może wezmą sobie coś i może sobie wkodują to w grę, że na przykład u nas to nie będzie w ogóle potrzebne, tak? Może kiedyś ta aplikacja w ogóle nie będzie potrzebna dla F O E. Także dlaczego nie? Ja nie widzę z tym problemu. Albo może ktoś inny będzie chciał sobie zakodować szybciej i więcej, no to jak najbardziej jestem za. Naprawdę ja się nie nastawiam tutaj na jakiś profit. Już tak myślałem, żeby może mm, nawet koszt serwera nigdy nie robić yy, w jakiejś podstawowej wersji, zrobić tylko jakąś wersję premium tych, yy, tych kont, tutaj na przykład z komunikatorem, że można się komunikować z innymi osobami yy, i jeszcze z jakimiś tam funkcjami, że na przykład ograniczyć liczbę światów tylko do iluś, a na przykład wrzucić, wrzucić reklamę z Google, tak, żeby na przykład jakaś reklama płaciła jakieś grosze, ale naprawdę te grosze, jeżeli będzie to parę tysięcy osób, to wystarczy na to, żeby utrzymać serwer i wtedy nie będzie najmniejszego problemu, nikt nie będzie musiał płacić za konta tak naprawdę. A osoby, które sobie będą życzyły płacić za, za konta, będą miały dodatkowo komunikator, żeby komunikować się z innymi osobami i jeszcze dodatkowo to, że nie będą miały reklam. Tak, także taki jest mój pomysł na tą chwilę i no i czekam na Wasze opinie w takim razie. Także dziękuję bardzo za nagranie. Mam nadzieję, że wytłumaczyło w miarę jakie są plany. Ja postaram się teraz robić więcej już takich właśnie mm, fizycznych rzeczy, które już o, działają tutaj, tak. Tak jak mówiłem, proponowałem, znaczy proponowałem, mówiłem tutaj, że pierwszego, dwudziestego pierwszego będzie pierwsza odsłona. Pierwsza odsłona jest dokładnie trzydziestego oktobra, czyli nawet o dwa dni wcześniej. Udało mi się troszeczkę czasu zrobić, żeby wygląd wgrać. Tak, i, i prawda, mamy już, widzimy. Także teraz tylko stworzę sobie rolę lidera, admina i, i zwykłego gracza i sobie w tym momencie będziemy w stanie już brać, prawda, i, i tworzyć dalej kontenty, żeby można było pod światy podłączać pod danego gracza. Kiedy będą światy podłączone pod danego gracza, wtedy będzie można dokładać pozostałe rzeczy. Wydaje mi się, że najpierwszą, jak gdyby taką najważniejszą rzeczą <laughs> będzie wymiana P R-ów, kiedy będzie już wszystko sprawnie szło i tak dalej, że to już będzie działało, czyli te rzeczy, które wymieniłem tutaj, czyli zakładanie konta, czyli rola i wymiana P R-ów. Jeżeli to będzie, to wydaje mi się, że postawię już na naszym dedykowanym serwerze, tutaj nie u mnie na komputerze, tylko na naszym dedykowanym serwerze i wydaje mi się, że już będzie można zacząć się rejestrować i, e, i prawda, zobaczymy, jak to będzie szło. Jeżeli będzie wszystko ok, no to w tym momencie będziemy mogli dokładać sukcesywnie kolejne funkcjonalności, żeby, prawda, żeby to, prawda, wziąć i zrobić tak doskonałą aplikację, jaką tylko możemy. Także wydaje mi się, że co tydzień będzie dochodziła jakaś nowa funkcjonalność, tak nie mogę powiedzieć dokładnie ile tej funkcjonalności, ale chciałbym, żeby aplikacja w wersji beta, czyli właśnie z tymi podstawami, była postawiona w ciągu tygodnia, tak? Także w ciągu tygodnia chciałbym już, żeby była beta żywa normalnie. Znaczy tutaj też jest żywa, tylko co z tego, jak będzie usunięte wszystko, tak? Także to tak jak ja stworzyłem, to za chwileczkę będę przetwarzał, to znowu usunę całą bazę danych i, i zaraz znowu, prawda, wszystko od zera. Także nie ma, nie ma tutaj nawet sensu zakładać konta. Dopiero jak z D będzie beta na tutaj sprawna, to dopiero wtedy będzie można sobie zakładać konta. Także ja dziękuję Wam bardzo. Będę wpisał tutaj aktualizację, czyli, czyli tutaj będzie napisane, tak, żeby kiedy wejść na mój kanał YouTube, żeby zobaczyć, kiedy będzie kolejna zmiana najdalej, bo może się uda, że szybciej, także jeżeli ktoś subskrybuje, to nawet nie musi tutaj wchodzić, nie musi tutaj patrzeć, wystarczy po prostu, że sobie subskrybuje i mu wyjdzie subskry-, ze subskrypcji, kiedy jest kolejne nagranie w tym temacie. Także ja Wam dziękuję bardzo, pozdrawiam.